Wszystkie panie stanu wolnego, jeśli chcecie złowić milionera, zdradzę wam sekret. Przyjdźcie na spektakl A to ci pasztet.
Drogie panie, będziemy was kochać z daleka i z bliska. A jeżeli i to nie pomoże, to zrobimy wam śmigiełko.
Szanowne panie, żeby zrobić dobrze śmigiełko, trzeba być dobrze przygotowanym. No a słyszałem, żeby być dobrze przygotowanym, trzeba sobie kupić pumpernikiel. Więc poszedłem do piekarni i mówię, proszę pani, ja poproszę dwadzieścia paczek pumpernikla. Pani, proszę pana, po co panu dwadzieścia paczek? Przecież połowa panu stwardnieje. Połowa stwardnieje? Poproszę czterdzieści paczek.
Geszefcik, geszefcik, aj, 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 aj. Daj Boże, bym w życiu zarobił wielki szmal. Mój Boże, mój Boże, aj, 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 aj. Jak zbiję fortunę, to będę chwalił.
Ja di di baj, baj, ja di di baj, baj, ja di baj, ja di baj. Ja di di baj, baj, ja di di baj, baj, ja di baj, ja di baj.
I zaloty, by potem już niedługo były pieszczoty.
Jesteś najpiękniejszym darem z nieba.
Napijmy się lechaim, niech życie wiecznie trwa. Za zdrowie tych, co blisko i tych, co poszli w dal. Napijmy się lechaim, tę szabasową noc, za historię i za tradycji moc.
Gdzie jest moich siedem pięknych lat? Jak nie siedem, chętnie przyjmę dwa. By mi życie choć coś dało, żeby w sercu tak nie łkało. Gdzie jest moich siedem pięknych lat? Szabes,
Zołzajnin,
Szabes, Szabes, Zołzaj, Szabes, Zołzaj, Szabes auf der ganzen Welt.
Trzy sztuki dwie, świeżuteńkie i smaczniutkie, no proszę, przekonajcie się, co za kłopot mam z jajami.
A to ci pasztet! Zapraszamy!